Cześć Wam. Niektórzy pewnie już się domyślają, co będzie tematem filmu, zresztą jest to w tytule. Ale jednak na wstępie chcę podziękować wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał. Jest nas teraz ponad 850 osób, chyba 854 dokładnie, jak niedawno jak nagrywam ten materiał. Dzięki Wam bardzo. I w sumie dzięki też jednemu filmowi, a w zasadzie prośby w komentarzach i tak dalej, które Wam odpisuję i na Facebooku, na stronie, i pod jednym z filmów. Mianowicie chodzi o antenę Biquad, która cieszy się, który film się cieszy jednym z najlepszych, tak powiem, brań ma. Tak. Cóż jeszcze? Prosicie mnie tam w tej antenie Biquad, którą Wam kiedyś przedstawiłem. Były to początki praktycznie, początki nagrywania. Te filmiki troszkę były takie, no teraz też nie są na najwyższym poziomie, ale mi się wydaje, że już troszkę się obyłem z kamerą, ale to nie o tym miało być. Ta antena tak naprawdę była przeznaczona do mux 1, 2, 3, czyli tak mniej więcej uśredniałem sobie te trzy częstotliwości i robiłem sobie tą antenę. Już zostało ich wykonanych kilkadziesiąt, więc i to wszystko znajomym, można powiedzieć. Znajomym, częściowo w rodzinie itd. I dobrze. I męczycie mnie a propos tej anteny, czy mux 8 będzie odbierał. Wiecie co, ja tutaj mam blisko do nadajnika i zależy, gdzie była usytuowana antena, przeważnie to odbierało. Ale jednak tu jeden kolega też mi zgłosił, że nie odbierał u niego, więc postanowiłem zrobić taką kombinację dwóch anten. Kiedyś w komentarzach pod filmem właśnie do anteny dvbt jeden z użytkowników, straciłem z nim kontakt, nie wiem, gdzieś wysłał mi kiedyś zdjęcia swojej anteny. On zrobił taką hybrydę, czyli dwa biquady w jednym. Tylko że on tam miał chyba polaryzację poziomą i pionową, czyli zrobił sobie jeden duży biquad na mux 8, bo czym mniejsza częstotliwość, tym większa antena. I wkomponował, połączył je ze sobą razem, tak? I twierdził, że działa świetnie. Nie wątpię.
Ponieważ to jest dosyć prosta konstrukcja, ale raczej mało zawodna. To już naprawdę gdzieś musi nie być sygnału. Właśnie, a propos tego, ktoś tam pisze, bo mi nie działa. Czy drut musi być prosty? No jak najbardziej prosty, najlepiej. Czym dokładniej wykonana antena, tym macie lepiej dopasowaną, tak? Czyli też problemem może być w tym miejscu, gdzieś jest jakieś odbicie, gdzie usytuujecie tą antenę. Każdy gdzieś tam próbuje w domu, tak? Też tłumienie ścian, budynków po drodze, gdzieś tam jakieś drzewa, to wszystko ma wpływ na odbicia, na tłumienie tego sygnału, więc to też wszystko ma znaczenie, tak? To nie jest złoty środek na, nie wiem, złote odbieranie i tak dalej. Ta antena jest do telewizji naziemnej, dosyć amatorskiego wykonania, ale jednak w większości wypadków jest skuteczna. Dobrze, teraz tak. Ja tą antenę przypomnę dla przypomnienia. W ogóle linki wszystkie dostaniecie pod spodem filmu w opisie, czyli zapraszam sobie tam przeczytać poniżej. Ta antena została obliczona z tego, co pamiętam, bo to jest już ją widzieliście, tylko zostały poprawione tutaj śrubki na mniejsze, bo tam były takie wielkie, mniejsza z tym, żeby to troszkę było dokładniej zrobione, tak? I ja sobie, moi drodzy, robiłem to na nadajnik Piaski, Lublin Piaski, tak? I zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy tak, 490, 474 i 570. Ja sobie chyba zrobiłem gdzieś na jakieś 500 bodajże megaherców, żeby tak mniej więcej zbliżyć się do tych częstotliwości, żeby to gdzieś było tak po środku. Czyli takie wyliczacie sobie po środku, albo mniej więcej, albo dokładniej, najlepiej dokładniej, prawda? No ja już nie pamiętam, już nie chcę się sprawdzić tych wymiarów, ale w każdym bądź razie to było już chyba ze 2 lata temu. Ja ją uśredniłem. I teraz co? Teraz, żeby usprawnić jeszcze odbiór mux 8, czyli to mamy na 226 MHz, czyli to już jest dużo, dużo, dużo. Rozmiar się zmienia praktycznie dwa razy. Można by zrobić drugiego biquada i połączyć go ze sobą, tak? Natomiast co tutaj jeszcze jest ważnego? Polaryzacja pozioma, czyli tak antena ma, tak ma wisieć sobie antena, o, tak, czyli tak ma być, zaraz, zaraz, bo mi się tutaj, aha, muszę sobie zoom zlikwidować. Tutaj zrobiłem sobie zoomika, czyli sobie oddalimy. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Pozioma, czyli ma być tak.
Tak mamy pionową. Niektóre, przeważnie mux 1, 2, 3 są w poziomej, aczkolwiek nie wiem, czy gdzieś tam się pewnie zdarzają. Natomiast mux 8 gdzieś tam w pionowej, tak? U mnie akurat na ten nadajnik wszystko jest w poziomej, więc musiałbym zrobić taką mniejszą i ewentualnie później jeszcze drugą większą i to wkomponować w tą, jakiś tam odstęp zrobić i je połączyć, tak? Ale ze względu na wymiary anteny postanowiłem to jeszcze inaczej zrobić, czyli dużo gadania jest w tej chwili, ale myślę, że jest to ważne, jeśli ktoś chce tak podejść do zrobienia tej anteny tak no już bardziej estetycznie i z głową, tak? Także tak, mój pomysł jest na, niektórzy też już się domyślają po wzorze, mój pomysł jest taki na to, że zrobimy sobie drugą antenę półfalową, czyli też już robiłem taką antenę pod radio Vox dla Lublina, czyli tu będziemy korzystać z tego wzoru. Tak, 300, tutaj nasza częstotliwość, czyli tutaj ta akurat dla Piask i dzielone przez 4 razy współczynnik skrócenia 0,96, czyli wyszło mi tam 0,0 to jest oczywiście po przecinku, później musimy to przemnożyć razy 100, żeby uzyskać wynik w centymetrach, tak? Czyli wyszło mi jedno ramię, podkreślam, 31,7, czyli już oddalam, czyli tak, jedno ramię nam wyszło 31,7 cm, czyli ja sobie to postanowiłem wkomponować w tą antenę, wkomponować w ten sposób. Jedno ramię to jest 1/4 fali, czyli dokładamy drugie ramię i już mamy pół fali, tak? Więc tak to postanowiłem zrobić. Druga rzecz. Tutaj w tej chwili się styka. Zaraz ja to umocuję w puszce instalacyjnej, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Też na to jest patent. Co nam będzie potrzeba? A więc tak, dwa takie pręciki. Ja tu sobie jeszcze przewierciłem dziurkę w nim, żeby można było sobie tu taką śrubkę założyć. Tak, żeby ten kabelek tam przykręcić, tam jakąś żyłkę miedzianą, tak, połączyć. I teraz tak, tu sobie to odizolujemy, to będzie miało jakiś tam odstęp. Tu z tej strony też, po prostu nie może się to stykać elektrycznie, musimy to odizolować. O tym za chwilę. Później tak, jeden koniec na przykład z dolnym końcem łączymy, a ten z tym, czyli tak jakby sumujemy dwie anteny w jednych zaciskach i pod to podłączamy kabel koncentryczny.
Koncentryk 75 Ohm, ponieważ tak, biquad ma około chyba 50, nie jestem w stanie tego sprawdzić w tej chwili, impedancję falową. Nie mylić tego z połączeniem elektrycznym. Niektórzy przykładają miernik i mi piszą później, że to ma, nie wiem, 2 ohmy. Nie, to nie ta bajka. I tak. A tutaj ta antena dipolowa, półfalowa ma 75 Ohm, tak? Czyli mniej więcej. Można jeszcze dołożyć do tego symetryzator, jak chcecie sobie to dokładniej dopasować. I wtedy powinno... Niektórzy tam pisali w komentarzach, że dokładali, że działa świetnie i tak dalej. Ja tego nie próbowałem, robiłem to tak na żywca, więc jeśli chcecie się pobawić dalej, zachęcam Was do właśnie testów i tak dalej. Czyli tak, łączymy sobie ten z tym, ten z tym powiedzmy, albo ten z tym, a ten z tym, tak? To już jak sobie tam podłączycie. I teraz jedna rzecz, co będzie nam potrzebne, czyli dwa pręty z tego wzoru, co Wam pokazywałem, on będzie na dole tam pod filmem, na obliczenie sobie jednego ramienia, powtarzam, jednego ramienia. Dwa takie ramiona sobie musicie zrobić. Do tego dolutować, czy przewiercić sobie, żeby to podłączyć jakieś, nie wiem, śrubki. Musicie sobie wygiąć biquada pod wyśrodkowaną, powiedzmy, częstotliwość muxów 1, 2, 3. Następna rzecz, puszka instalacyjna. I ja sobie w tej puszce, tutaj zaraz Wam pokażę, żeby tam mi nikt nie zarzucił, a nie pokazałeś jaki co tam. Ja sobie tu spiłowałem ten trzpień w środku. Może brzydko to wygląda, ale po to go spiłowałem, żeby mi tutaj ta antena weszła. Tak, w miarę. Zaraz jedną ręką tak trochę trudno. Chodzi o to, żeby tu było jak najcieniej, a się to skręciło. Po to, żeby jak najmniejszą tą przerwę zrobić, żeby nie rozginać tej anteny, tak? Ona sobie tam się wkomponuje niżej. O tak. I oprócz tej puszki co? W tej puszce sobie, bo ja mam akurat polaryzację poziomu, tak? To sobie przewierciłem tutaj dziurki pod te pręty, tu i tu. Czyli tu, żeby ta antena była tak. I teraz, jeśli ktoś ma pionową polaryzację na mux 8, może być w ogóle całkiem odwrotnie. To wtedy te dziurki musi sobie zrobić tutaj, tak? Tu na dole i na tym na górze, tak żeby te pręty były w ten sposób. Tak, tu i tu. Wtedy to musi inaczej wyglądać. Co nam jeszcze jest potrzebne? Ja sobie już wcześniej ponacinałem tutaj dławiki. Tu będą założone na drut.
Czyli one są nacięte, ponieważ już wcześniej mam zespawany ten drut, więc no już teraz tego nie nałożę. Można to było zrobić wcześniej, aczkolwiek byłoby ryzyko stopienia tego, tak? Chyba że sobie lutujecie już lutownicą, więc wtedy można sobie to tak zrobić. To już pomysły każdego z osobna, tak? Czyli tak, cztery takie dławiczki z puszki instalacyjnej poprzecinane. Tutaj obciąłem sobie końcówkę, tak żeby ten drut tędy przeszedł. To nam ustabilizuje to w puszce. Dodatkowo dwie termokurczki, które pójdą tu. Tak, żeby się ten pręt nie zetknął z tym, czyli odizolują nam tutaj tą antenę półfalową, tak? Od biquada. Żeby tu gdzieś się nie styknęło przypadkiem. I co dalej? Dobra, zakładam kamerkę na głowę. No i tak wstępnie to poskładam. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobrze. Od czego zaczynam? Tak, zakładamy sobie te gumeczki, te dłowiki. Ok, może być na zewnątrz. Sobie wcześniej założę tutaj. Będzie trochę problem, bo ona się tak musi dopasować. Na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz. Dobrze. Teraz tak, szukamy tu naszych otworów. Mam tak, czyli to mam polaryzację poziomą, więc muszę to zrobić w ten sposób. Tu będę miał trochę problem. To musi ładnie wejść. O. Tak sobie możecie mieć mały problem z właśnie. O. I już ono jest. Już ta antenka jest stabilniejsza, tak? Proszę bardzo. Już nie ma tego luzu. Ok, następnie. Tu mam otwór zrobiony na te śrubki. Nie przełożę tego ze śrubkami, stąd też nie będę pchał od wewnątrz tego, więc tu może później właśnie klejem zakleję. O, mamy jedną, mamy drugą. I teraz tak.
Co teraz? Mianowicie zrobimy coś takiego, że założymy sobie tutaj termokurcza, tutaj drugiego, tak żeby nam to odizolowało elektrycznie od antenę półfalową od biquada. I co dalej? Tu sobie pozakładam śrubki i chyba to później wszystko połączę i na koniec chyba to zaleję tak delikatnie klejem, żeby na gorąco i tutaj te otwory, tu też być może mi się uda zrobić takie podporki, żeby to wszystko było usztywnione, tak? Dobrze, zaraz wracam, tutaj podokręcam to i za chwilę się spotykamy. Ok, ja sobie podłączę te dwie anteny, połączę ze sobą drutem miedzianym, DY zwykłym z przewodu z półtorówki. Ok, tu sobie weźmiemy pętelkę, robiliśmy na tym druciku i dokręcam to teraz. Dobrze. Teraz tutaj sobie to, ok, o, i to sobie nadmiar sobie obetnę później. Teraz to skręcę. Dobrze, jedno połączenie mamy już gotowe, czyli tutaj. Teraz drugie ramię łączę sobie z górną na przykład częścią. Też tutaj sobie już dokręcę. I teraz sobie zawiniemy pod podkładeczką. Ja sobie tak to wykombinowałem. Wy możecie sobie, nie wiem, spróbować to jakoś zlutować. Jak kto uważa. A niektórzy mają pretensje, że nie pokazuję czasami niektórych rzeczy, ale to naprawdę jakby tak chcieć wszystko po kolei, to strasznie nudny i długi film by wyszedł. No, takie rzeczy no naprawdę już tak mi się przynajmniej wydaje, nie muszą być aż tak dokładnie pokazywane. No, robicie sobie pętelkę, zawiązujecie sobie dookoła tutaj tej śrubki. To jeszcze pętelka zgodnie z kierunkiem dokręcania nakrętki, tak żeby się to nam tu nie rozłaziło, czyli żeby to się zacisnęło. I tyle. Dobrze. Za chwilę jeszcze obkurczymy sobie termokurcze tutaj, tu żeby nam się to nie stykało i tutaj. O. I antena, można powiedzieć, będzie prawie gotowa, tak? Tutaj ja to poskręcam. Tu już ładnie widać, zaraz ja sobie to jeszcze oddalę. Jak to się usztywniło, ta strona, ta jeszcze lata, a ta już jest usztywniona na samym tym druciku. Ok, dokręcę to i zaraz wracam, więc też nie będę marnował waszego czasu. Dobrze, teraz sobie jeszcze klejem na gorąco to usztywnimy, czyli gdzieś tam usztywnimy. Też odizolujemy, tak? Żeby nam się to nie postykało. Źle mi jest kontrolować. Ja to chyba oddalę. Źle mi jest to kontrolować na zoomie. Tutaj kontrolować to, gdzie kamera patrzy i to, co Wam pokazuję, więc po prostu sobie wszystkie te punkty izolujemy, powiedzmy, które nam się mogą tu zetknąć. Ja to zrobię klejem na gorąco. Może niezbyt to estetyczne, ale na pewno jakąś tam skuteczność swoją ma. Zawsze to lepiej niż jakby miało tego nie być, tak? Ok. Tak. No i mamy naszą antenę, a właściwie hybrydę, dwie w jednym. Półfalową i biquada. Jak już mówiłem, nie jest to złoty środek, jak niektórzy myślą, ale w większości przypadków będzie to skuteczne, moim zdaniem. Biquad na pewno, to się zaraz okaże. Spróbuję zrobić teścik i I mam nadzieję, że to też niektórym majsterkowiczom pomoże, tak? Bo jeśli ktoś lubi majsterkować, to mi się wydaje, że dla niego zrobienie takiej anteny to będzie łatwizna, a na pewno jakaś satysfakcja z tego, tak? Z tego, że sobie mógł sam to zrobić. Tutaj jeszcze wywiercę dziurkę. Tak naprawdę pasowałoby taki dławik kablowy tutaj założyć i nasz koncentryk podłączyć. A gdzie podłączamy? No właśnie. Przed zamknięciem puszki Wam pokażę, gdzie podłączamy. Podłączamy do tych zacisków, tu i tu, czyli do zacisków zewnętrznych biquada, powiedzmy. Tak? A gdzie niektórzy się zapytają, gdzie podłączyć ekran. Ja ekran zawsze łączę u dołu, czyli jak antena będzie poziomo, tak, to ekran u dołu, a sygnał u góry, czyli ziemia u dołu, sygnał u góry. Co jeszcze? Jeśli ktoś ma pionową albo układ mieszany, no to już sobie musi też kombinować, tak? Mówię, nie jest to złoty środek. Dobra, składam to, robimy i zrobimy małe podsumowanie. Dobrze, jeszcze co do podłączenia, to tak, ja to sobie do testów, powtarzam, do testów. Nie patrzcie, że jakiś kabel, nie wiadomo, przewód, nie wiadomo skąd wyciągnięty, antenowy. Docelowo antena ma być gdzie indziej zamontowana, natomiast do testów zrobiłem sobie takie podłączenie. Czyli tak jak mówiłem, sygnałowy na górę, tutaj sobie oplotłem, tutaj oplotłem sobie przewód masowy. Co do podłączenia do telewizora, to tak, mam tutaj wtyk typu F, też akurat nie do takiego przewodu, bo ma iść do innego, ale na testy będzie ok. Wiem, niektórzy tam pewnie będą jakieś tam swoje hejterzy mieli bla bla bla, ale pomijam to. I tutaj takie wejście telewizyjne. Przeważnie wejście na dekoder DVB-T w telewizorach jest takie z przejściówką na F. Jest to dosyć wygodne. Szybko się to zarabia. Jak to już nie będę pokazywał. Ok. I lecimy na test. Zobaczymy, jak to działa.
Jak widać, antena w docelowym miejscu. Przed chwilą wyszukiwane były kanały. Jak widać, wszystkie muksy działają. Także dzięki za obejrzenie i wszystkiego dobrego w nowym roku. Cześć!